Mam dla Was materiał wspólnego grania w World of Warships Dywizjon z Sir Turokiem. Witaj, Turoku.
Cześć Dedzie, cześć, cześć wszystkim.
Generalnie dawno, dawno nie pływaliśmy w okręty, zarówno ja grywam ostatnio bardzo mało, ty tam z tego co wiem też jakoś niezbyt, niezbyt wiele, więc yy, traktujemy tę grę lightowo, ale stwierdziliśmy, że jest to fajny powód, żeby razem sobie popływać, pogadać, no i przypomnieć trochę naszym widzom, że w taką gierkę czasami grywamy.
Szczególnie, że jesteśmy w jednym klanie.
Jesteśmy klanowiczami, ale to nie ma...
Także ja jestem graczem absolutnie niedzielnym wyłącznie, także
Tak, ty jesteś graczem niedzielnym, ja jestem graczem sobotnim, też za dużo ostatnio w tę grę nie gram, no ale trzeba też przyznać Wargamingowi, że dba o to, żebyśmy mieli co robić w grze World of Tanks, wymyślają misje, dużo różnych zmian, dużo jakieś tam nowe linie, nerfy, buffy. Chciał naprawdę się poświęcić, to one zabierają bardzo, bardzo dużo czasu.
mówiąc szczerze, nawet nie da się grać jednocześnie chyba w dwie gry, tak jak w WoT i WoW, żeby osiągnąć, wiesz, ten sam wynik w obu grach, tak? Trzeba by z czegoś zrezygnować.
Też, te, też nie, trzeba, trzeba niestety, trzeba niestety na takie gry poświęcać sporo czasu. Dawaj, płyniemy może na A.
Dobrze.
A jednocześnie też, no jeżeli nie grasz regularnie, to wychodzisz też troszkę, troszkę z wprawy. No ja, ja prowadzę tę serię, żeby pokazać, jak będąc graczem takim, który do gry podchodzi bardzo lightowo, który do gry podchodzi jako taki totalny nowicjusz, no starać się grać jak najlepiej, ale fakt faktem w ostatnich tygodniach w tę grę gram mało. No ale też ci powiem, że wkurzają mnie takie sytuacje, jakie coraz częściej widzę, że mają miejsce w okrętach, które mi przypominają troszkę WOTA, czyli te jednostronne bitwy, nie? To tak średnio mi się to podoba.
No, mówiąc szczerze, czasem takie, znaczy czasem, no często tak jest, że, że faktycznie jest, trafisz do złej drużyny i tak jak w Wocie, no ale ja powiedzmy w Wocie jestem bardziej skupiony na, na tej grze, no czy też tam gram for fun tak naprawdę, jestem bardziej skupiony i tak dalej. Tutaj jakby w ogóle mnie porażki kompletnie nie irytują, ponieważ sam nie jestem na tyle dobrym graczem, żeby coś tam jeszcze mówić, że ktoś słabo zagrał. Mi się często zdarza robić słabe wyniki, a po prostu dobre wyniki mnie cieszą. No.
Ja ci powiem, że mam taki problem, że powiedzmy, jeżeli denerwują mnie takie sytuacje, kiedy chcę zagrać dwie, trzy bitwy dziennie i przegrywam, nie? I tak, grasz powiedzmy, no żeby zagrać trzy bitwy w WoWsie, to jeżeli te bitwy trwają długo, to jest około godziny, nie? I tak, masz godzinę, nic nie wygrałeś.
O godzinkę, tak.
Następny dzień godzina, nic nie wygrałeś. Godzina, nic nie wygrałeś, nie? I to takie trochę, trochę irytuje. Aczkolwiek też nie podobają mi się pewne zmiany, jakie Wargaming chce zrobić. Na przykład one, on, oni mocno zastanawiają się nad tym i chyba z tego co widziałem już w tej fazie testów kolejnej aktualizacji chcą skasować strzelanie z niewidki tak zwane, nie? Czyli że będzie strzelał strzelał i, i nie będziesz wyspotowanym, co mnie trochę to dobija, no bo nasza błyskawica jest pod tym względem rewelacyjna, bo możesz strzelać będąc, nie mając spota i prujesz, a teraz coś takiego będzie pewnie niewykonalne.
Ale że dymku nie będzie, czy jak?
Nie, dymek będzie, ale chodzi o to, że jak możesz zbudować kapitana tak, powiedzmy, że masz zasięg dział na czternaście kilometrów, a jesteś wykrywany po oddaniu strzału na dwanaście i masz taki dwukilometrowy, ja mówię tak, oczywiście to są wartości tak od czapy, ale że masz jakąś wartość, która umożliwia ci jakiś zapas kamuflażu, który umożliwia ci strzelanie będąc totalnie niewykrytym.
Mhm. Mhm, mhm.
I niektóre okręty na tym bazują w ogóle swój styl grania.
Mhm.
Na przykład następca tego okrętu, którym płynę, czyli to, to jest Shiratsuyu, a jego następca Akizuki, o ile dobrze pamiętam, właśnie jest takim niszczycielem, który ma strzelać z niewidki.
Hmm. Znaczy ja to i tak jestem tak często spotowany, że... <laughs> nie, nie, wiadomo.
Okej, okej, ale chodzi mi o pewne założenia, nie? To jest dość mocna zmiana w tej mechanice gry.
Mhm.
Dobra, przejmujemy kapa i płyniemy w stronę B.
Dobrze. Ty jesteś tu ekspertem, także ja się słucham.
No, sam nie taki ekspert jak z koziej dupy trąba. A powiedz mi, jak ci się gra tym okrętem, którym płyniesz?
Bardzo dobrze. Ja w ogóle, mówiąc szczerze, mm, zacząłem WoWsa od y, niszczycieli y, i chyba mi no, na niszczycielach najlepiej idzie. Tak jakoś tak, że stabilnie i faktycznie coś tam potrafię ugrać. Y, I, i, ta, I w ogóle ta linia japońska mi bardzo przypada do gustu. Ten Akatsuki mi się świetnie gra. Taki, taki ninja i, i faktycznie, no dla mnie bomba, nie? Dla mnie super jest.
No ten okręt, który tutaj ja mam, to jest okręt z alternatywnej gałęzi japońskiej. Czekaj, bo tu mam Le- Leandra.
A ja sobie Fuso tak poślę, a może się nadzieję. Wpływamy, tak? W tego beczy.
Nie, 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 nie wpływamy, bo tam jest...
Dostałem wykrycie, dostałem wykrycie niestety od samolotu.
Nie wpływamy tam, bo tam jest okręt z... O właśnie ten, który widać, Lander. O, zobacz, co tam się dzieje, nie?
Kurde, dobra, ja sobie daję dopałę i znikam.
To... A w razie czego to dymek sobie dawa, jeżeli potrzebujesz bardzo, nie?
Dobra, jestem tak na zasięgu spota, więc na razie chyba uciekłem.
Na razie to tak chcę. O, Leander padł, to już jest dobrze, bo jakbyśmy podpłynęli, to nie byłby to dobry pomysł, bo Leander ma e, chyba sondę hydroakustyczną, z tego co kojarzę. O, poszła jakaś torpeda, trafiła kogoś na ślepo moja.
Mhm. Dostałem wykrycie, niestety.
Od Shiratsuyu.
Dobra, ja muszę... Dobra, ten Fuso niestety mi tutaj uniknął wszystkiego. Ale wyrwał ten Shiratsuyu.
Trzeba go zatopić.
Spróbuję trafić, a nuż się uda. Nie, nie doszło.
A zatopiłem. Spada. Nie stój w dymie tylko, bo on pewnie wypuścił w naszym kierunku torpedę.
Znaczy ja w ogóle tutaj cały czas latam koło ciebie, także...
Cleveland.
No to myślę, że to właśnie będzie jedna z takich bitewek, kiedy
Tak zwanych jednostronnych?
jednostronnych. Ja na razie nic nie trafiłem z torped. No ale taka, wiesz co, ja powiem ci, że tymi niszczycielami staram się grać, grać po prostu, żeby jak najdłużej żyć, także jeśli mam bitwy, kiedy robię, nie wiem, pięć tysięcy, po prostu żadna torpeda nie trafia, no to trudno, tak?
No ja mam dwanaście tysięcy.
Ale czasem jest tak, że faktycznie torpedy wchodzą, robi się setunie, jest fajnie, ale... Także, także moim celem jest takim, żeby na razie jak najdłużej żyć w tej grze. <laughs> Żeby nie lamić.
No, no wiesz, lepszy niszczyciel żywy tak naprawdę niż, niż martwy. Jak zrobisz szaloną akcję, to to nie za wiele da, a jak żyjesz, to możesz spotować dla drużyny.
Aczkolwiek cieszy mnie też, że na pancernikach zaczynam iść, no, dużo lepiej niż na początku i zaczynam je ogarniać i faktycznie no ta przyjemność grania z pancernikami jest u mnie no coraz większa, także sobie też robię linię amerykańską i naprawdę jest bardzo przyjemna, no.
Yy, a na jakim jesteś pancerniku amerykańskim teraz?
E, stokowa szóstka, stokowa szóstka, czyli e, też mam spota właśnie.
Dobra, mam spota od tego samolotu. No to szóstka, jeżeli ci, jeżeli wymaksujesz ją, to jest, jest dość przyjemna.
Mi się już na tej piąteczce bardzo przyjemnie grało, także wiem, że tam różne są opinie, że ona jest słaba i tak dalej, ja mi się grało bardzo fajnie.
O nie, nie. Piątka amerykańska, nie, nie, nie.
Także może być tylko lepiej, skoro już mi się to podobało, to...
Proszę, Turok, nie. No, gorzej być nie może, to fakt.
Aczkolwiek też obejrzałem tą, tą bitewkę Storka gdzieś tam na tym Yamato. Już nie pamiętam, kto ją wrzucał, ale...
Uje.
No to powiem ci, że aż mi się zachciało ten, ten okręt zrobić, naprawdę piękny.
Yamato. Kiedyś może do niego dojdę, ale na razie tak staram się tierowo robić i najpierw chcę skończyć te dwa niszczyciele.
Aczkolwiek, o Jezu, znowu torpedy w trupa, znowu nic nie zrobię. Aczkolwiek ilość tutaj ekspienia jest według mnie znacznie większa niż w wocie, nie? Długo, długo to idzie.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy jest większe.
Znaczy bitwy są dłuższe przede wszystkim. Expa się nie dostaje aż tak dużo więcej niż w wocie, więc...
Mam sp- bo mnie Machan tu zaskoczył.
Jak ci pomóc? A czy ten Fuso, kurde, stoi w miejscu? Aż to spróbuję w niego pacnąć, a może coś wejdzie?
Dobra, się tutaj kręcę po ich, po tym boczku. Nie wiem, czy dobrze robię, pewnie nie.
Spoko, spoko, ja to tutaj mam problem, bo się na Mahana naciąłem.
O, wykrycie dostałem. No tak, za blisko. sto metrów za blisko podpłynąłem. Mój błąd.
No ja wywinął się ten ba- tym Bayernem.
To, to se walnę dymek. A co?
Ja niestety moje torpedy nic nie zrobią.
Czy, ty, czy ten fusel w ogóle płynie, czy nie? Wygląda jakby na awku, ale czy powolutku płynie, czy... No nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, jest Bayern, ale jeszcze czterdzieści trzy sekundy, mam torpedy w ładowaniu.
No cóż, będę korzystał, nie?
Dobra, dobra, ci będę spotował, wal w niego nie będę.
Nie, on się ruszył. On się ruszył.
No, moja cała salwa torped zmarnowana. No ten Mahan tu zaskoczył pa-, paskudnie.
Dobra. Przynajmniej jakieś robię obrażenia.
No, mam spota od Belfastu, zaraz mnie Belfast zabije.
A ja mam też spota od jakiejś tej sondy hydroakustycznej niestety.
Tak, tak, to Belfast, Belfast, Belfast.
No cóż. Ona, rozumiem, wykrywa z takiej samej odległości, jak masz wykrywanie, tak? Że tak powiem.
Nie, znaczy ona ma swój zasięg i, z dym, i, i kolej z dymu nas normalnie może postawić dym, używa tej sondy i robi...
Mhm.
Tylko że to trwa krótko. Znaczy to jest akurat, to jest akurat nie sonda, tylko radar prawdopodobnie.
Ale jak... Aha.
Chociaż on nie, czekaj, Belfast ma radar, ma radar. Już nie ma, nie? Bo to dwadzieścia parę sekund trwa.
Mhm. Ale jak powiedzmy jestem w tych siedmiu kilometrach, to mnie nie wykryje, tak? Z tą sondą, tylko bardziej na, na bliski dystans jakiś tam.
Inaczej, radar wykrywa cię na duży dystans, ale nie wykrywa torped, nie?
Mhm.
Czyli powiedzmy, on wykrywa okręty w dymach czy coś, nie wiem, na dziewięć kilometrów, osiem, dziewięć, w zależności ten, ale działa około dwudziestu sekund.
Aha, aha.
Natomiast sonda hydroakustyczna wykrywa i okręty, i torpedy, ale na, na krótszy dystans, ale za to na dłuż-, w dłuższym, na dłuższy czas. Dobra, trzeba tego dziada zatopić na Belfaście.
Mhm.
Dawaj Belfasta, koniecznie.
No to niestety się... Dobra, trafiłem go za osiemset, no nie jest to jakiś wynik fantastyczny, ale... Oni są strasznie tutaj już yy, praktycznie zamknięci na swojej stronie, już chyba będzie po nich. Na razie nie trafiłem żadną torpedą. Spróbuję tego Belfasta, no i znowu w trupa, po raz kolejny w trupa.
Dobra, spróbuję zniknąć i coś tutaj ich podziubać. Czy coś mi wejdzie? Czy coś mi wejdzie?
Ale ważne, że, ważne, że padł. Uwierz mi, Belfast jest bardzo mocnym okrętem.
Jest. Jest. Nareszcie do trafiłem. Mam trzydzieści tysięcy, bo tak to tam skończył z niczym.
To masz więcej niż ja.
I kolejna, dobrze. czterdzieści trzy, o to chodzi. Aj, za daleko popłynąłem, muszę się cofnąć. Albo nie, dobra, lecę do przodu. Dobra, czyli nie będzie to jakaś bitwa tragiczna. Coś w niej przynajmniej zrobię, to już jest dla mnie plusik.
No dobra, płynę. Ale mamy, wiesz, dwa kapy stracone, to jest pewien problem.
Dobra, ja postawiłem panikowy dymek. Dobra, ale żyję, to się liczy. Ja z tego Warspite'a tam próbuję coś. Dobra, pięćdziesiąt tysięcy. Także jest przyjemnie. Tak, tak jak mówiłem, no na tym, na tych no niszczycielach jakoś tam się odnajduję, że coś tam potrafię w tych bitwach faktycznie zrobić. Chyba najgorzej to mi idzie na krążownikach, nie wiem czemu. Też może i nie robię tych drzewek, tylko na premiowych grałem, to też jest... No i czuję, że ten Fuso może jeszcze ode mnie wyrwać coś, zaraz zobaczymy. Chyba wyrwie, chyba wyrwie dwie, będzie frak, nic, tak jest. To mi się podoba. A co z tymi kapami? Coś musimy pomyśleć, tak, o tym?
Tak, tak, tak. Jak spokojnie. Trzeba będzie zacząć się przejmować.
Dobra, słuchaj, u mnie jest naprawdę całkiem przyjemnie. Tu mu jeszcze wyślę i, i zaraz będę w tego kapa gdzieś tam próbował. Tylko sobie na spokojnie nawrócę.
No, także wstydu nie ma, wstydu nie ma, ale fajnie jakbyśmy to wygrali. Ty i zaraz stracimy trzeciego kapa, kurka wodna.
No, dlatego trzeba płynąć, aczkolwiek ten Bayern tutaj mnie zaraz może wyspotować, a ja nie mam torped w tym momencie.
O, kolejna moja torpedka wpadła. Kurczę, dobrze idzie.
To teraz ty masz bitwę, w której tobie dobrze idzie, a mi nie. No bo my mamy też mniej okrętów.
Dobra, i ten Warspite jest zalany, także być może uda się go wykończyć. Zobaczymy, bo zostało mu dwa tysiące. Mu cały czas spada. Może zaraz frag będzie kolejny.
Przejmuj kapa Turoku.
Tak jest. Dobra, jest kolejny fraguś, jest dobrze. Lecę na kapę. U mnie się zapowiada całkiem przyjemna bitwa, tylko kurde, żebyśmy tego nie przegrali, no. Wpływam w tego C już na dopałce.
Też wpływam w to co.
No ale to jest to, co mówiłeś, tak? No, człowiek się stara, robi, ale niestety...
Nie, no wiesz, my powinniśmy też kapy przejmować, ale...
No wiem, wiem, wiem. Tylko że oni, kurde, byli w tych kapach tak zgrupowani na maksa, że...
Dobra, koleś pada.
No dobra, czyli tracą punkty.
Tak, musimy przejąć tego kapa szybciutko.
I później co, do kolejnego lecimy, tak? Tylko tam też jest problem, bo jest, kurde, Haguaro. Ten Kynik na drodze.
Jakie Haguaro? Gdzie ty masz Haguaro?
Haguro. <laughs> Haguro. Japoński trudny jest.
Jaki Haguro? A, bo ty masz jakieś te, no ten, te, te A R P widzisz, te, te takie kolorowe, a to ja sobie to wyłączyłem.
A ty co widzisz?
Ja mam Miyoko, Kynik.
Ty, a to mogę tego nie widzieć?
Tak, tylko musisz sobie zmienić ten port na jakiś inny niż ten, co masz teraz.
No ja mam zwykły port. Kompletnie zwykły.
No nie wiem, czy masz zwykłe, dobra. Kapot, no, ciężko będzie nam to wygrać.
Spoko. Jak nie wpłynę w tą wyspę, to zaraz ogarniemy temat.
Nie, bo Colorado i Miyoko odbijają.
Myoko zwany Haguro. Jakby to weszło w tego jeszcze Haguro, jakby to było dobre. W sumie mógłby to wyrwać, nie?
Nie wiem, czy on to wyrwie. A, nie, nie, nie wygramy tego.
Kurde, machan jakiś cholerny. Dobra, kolejny dymek paniki niech będzie.
Dobra, walczymy, Dedu, walczymy, no co zrobić?
Ja już nie mam dym. No nic. Zaraz się i tak skończy czas.
Ja tutaj walczę o przekroczenie setki.
A mam tylko czterdzieści sześć tysięcy.
Jeszcze jest szansa, że może te torpedy by weszły w tego Königa. No, chyba wejdzie, chyba wejdzie. Czuję, że zaraz będzie fraguś kolejny. Tak jest. Tak jest. No. Cholera jasna, no. Tyle walki.
Ja niepotrzebnie podszedłem tak blisko, zaraz mnie wyspotują.
Teraz to już wiesz, mam tyle punktów, że też zaraz dostanę spota pewnie.
Nie mogłem tego Machana wyspotować, nie? To jest też...
No, koniec bitwy. Szkoda, szkoda, szkoda.
No koniec, no bo mnie zabili. Miałem nadzieję, że tego Machana na ślepo zda. Nie wyszło.
No u mnie dobra bitewka, to sto dziesięć tysięcy, no. Nie najgorzej jak na niedzielnego gracza.
No to ładnie, masz, topo... a masz topowy exp, ja mam trzeci. No niestety, o, Jork u nas chyba był na awku. Dobra, Turoku, ja tylko wykonam szybki telefon i zaraz nagrywamy dalej, ok?
Dobra, dobra.